Siemano, z tej strony Frabi, witajcie. Witajcie na moim kanale. Dzisiaj w ogóle musimy sobie zrobić e, tutaj e, jakby, musimy tutaj jakby, bo musi, będziemy dzisiaj w ogóle z Krzyśkiem budować port. Krzysiek. Przywitaj się z widzami. Przywitaj się z widzami. Dobra, chodź Krzysiek, budujemy.
Oki, to to będzie większość, ta budowla będzie w większości zrobiona z kamienia.
To jaki masz na to plan?
Nie z bruku, tylko do kamienia.
Dobra. Okej, patrzcie, w ogóle większa... Tutaj w ogóle teraz ten cobblestone. Nie, znaczy się kamień. I... I co? I takie przerwy byśmy mogli zrobić chyba. Tu jeszcze byśmy mogli zrobić.
E, no nie, bo jeszcze chcę trochę miejsca, żeby na przykład łódki mogły przejść, żeby bardziej realistycznie myśleć.
Dobra, spoko. I tutaj?
Ja chcę jeszcze, bo ja chcę pod koniec jeszcze tego odcinka jeszcze jakąś łódkę zbudować, jakiś statek, czy...
Dobra, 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 spoko, spoko. Musimy w ogóle bardzo w ogóle szybko robić.
Ale nie liczymy łódki z Minecrafta, taką musimy... Hmm.
Dobra. I tak. I teraz tak, budujemy.
Ja? Czekaj.
Budujemy, no to jak to mamy zbudować?
Hmm.
Z czego budujemy, panie Bobrze? Ale to stary, ale to nie ma być... A, dobra, tak? Dobra, stawiamy teraz stone.
Nie to wiem, że to zabudowałem, to ma na przykład być... Poczekaj.
No ale stary, musimy, musimy zrobić kopułę chyba. Musimy zbudować, zbudować chyba, zrobić... Dobra, dobra, jak chcesz, to robimy tak, jak ty chcesz. No bo to twoja budowla. I...
No tak, chcę na przykład tutaj będą łódki i tutaj na przykład będą jakieś beczki, na przykład z jakimś towarem, no, który będzie na jakiejś łódce jechał.
Dwa... Trzy. Ale Krzysiek, przecież musimy jeszcze zrobić... Yy... No ale sklep musimy jakiś zrobić. Sklepik dla handlarzy.
O tak! To ty to zbuduj, a ja zacznę łódkę budować, a ja zacznę taki statek budować.
Tutaj zbuduję jakiś jacht, a ja po prostu tutaj muszę zrobić tylko yy, to. To zrobimy, to zrobimy, to zrobimy budkę. Yy, mogę na tym? Mogę, Krzysiek, na tym? A, albo dobra, tu jeszcze damy beczki, żeby było w ogóle do klimatu takiego portowego.
Eee, tutaj tak.
Tu damy beczki. Teraz daję beczki. Potem bierzemy P, Ł, O. Oj, sorry, przepraszam za błąd. Płot, płot, płotki. I dajemy je cztery razy. Tu też cztery drewniane płotki. Yy, Okej, dobra. I tutaj dajemy płotki.
Dobra, i musimy tak, takie coś w ogóle musi powstać. Takie rusztowanko. Żeby potem jakby coś tam robić. I teraz tak. Y, drewno. Tu. No i na przykład tutaj możemy dać na przykład jakiś taki stos z beczek, no bo nikt oczywiście tam nie będzie. Tutaj stosy z beczek. I tak jakby... I tak, i teraz tak. I na przykład tutaj możemy sobie na przykład dać wełnę na przykład niebieską. Tu dałem beczki. I tu dajemy wełnę niebieską na górkę, na górę całą, na całą górę. Wełnę niebieską. Dobra, już w ogóle jeden sklep zrobiłem. Teraz zajmę się robieniem drugiego. Tak jak tam, już wam nie będę mówił. No bo tak jak tam to robię. Tylko trochę będę to robił szybciej. Trochę szybciej będę robił. I teraz tak, tu drewno, tu drewno. Po prostu z przyzwyczajenia. Dobra, co ty tam budujesz? Tam jest drewno. Tam Krzysiek, ty to robisz z drewna. Fajnie. Gites. I tutaj tak, tak, tak. Tak jak tamtą budkę. Ja to robię po prostu trochę szybciej. I trochę w innej kolejności. Bo... I na przykład w, e, łyna. I na przykład teraz sobie weźmiemy biały. Albo ja wiem jaki. Zielonym. I zielonym tym y, robimy coś takiego. Dajemy tutaj jakby zielony. I tak, i już w ogóle dwie budki tutaj są. I tutaj w ogóle Krzysiek buduje ładny jacht. Ładny stateczek.
I teraz tak, i tutaj możemy dać obsługę. Tylko to trochę będę musiał przerobić, jak chcecie. Jak chcecie na przykład dać tutaj winagiera. Jak widzowie chcecie dodać jakby do budki winagiera, to y, jak na przykład nie, na przykład jak, jak mam na przykład, jak mam na przykład taka odpowiada, to na przykład możecie się tak bawić, że gracz, ale ja robię to z winagierem. Beton. Musicie, ja bym w ogóle tak zrobił, że w ogóle bym to robił tak, że po prostu biorę tutaj beton i nie robimy tego z drewna, tylko z niebieskiego betonu. Tak w każdym przypadku kolorów. Dobra. I teraz tak, tak. Tak, tak, tak. I tutaj na przykład szybkę. I też tutaj jakby niebieski. Tylko tutaj zaraz będę musiał to rozwalić. A dobra, nie, tu niebie, nie, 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 niebieski. Nie, nie, nie róbcie tak. Tu, yy, tu, tu właśnie niebieski nie ma iść, bo ja właśnie to tak robię, żeby było wszystko systematycznie. Jak wy chcecie kolor, kolorowo, to róbcie to kolorowo. To róbcie to kolorowo po prostu. Możecie sobie to kolorowo po prostu zrobić. Ja, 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 ja się tym w ogóle nie przejmuję. Krzyk, mogę tylko troszkę powiększyć port?
O, jak tak.
Dobra, no bo właśnie chcę jeszcze jeden zrobić. I właśnie jakby widzę, będziemy robili jeszcze jeden sklep. Yy, w tym sklepie jakby będzie się znajdowało... Yy, no jakby w tym sklepie będzie się jakby znajdowały różne na przykład itemy, na przykład jak jakieś tam torsiory albo coś w tym stylu. No i tutaj na przykład będą się różne na przykład itemki na przykład znajdowały typu, typu na przykład bruczek. I tu to w ogóle muszę zniszczyć, to w ogóle mi nie jest w ogóle potrzebne. Oj, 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 oj. I to jeszcze w ogóle muszę dać. A jeszcze tutaj, to jeszcze, pokaż.
Okej, to jest, to jest ta łódka. Mamy taką łódkę.
Pokaż. Ładny jacht. Ładny jacht.
Nie, to jest łódka kar. To jest...
Ładna łódka. Ładna.
Dobra, i teraz tak. I tutaj już będzie jakby różowa budka. Tylko nie myślcie, że ja jestem dziewczyną, tylko po prostu taki kolor używam. No po prostu on mi się tak spodobał. Po prostu ładnie on wygląda.
No child.
Okej. Widzieliście, to ja tak w ogóle buduję. Okej, Krzysiu. Ładnie to w ogóle, bardzo w ogóle ładnie to wygląda. Ładnie. W ogóle ten jak w ogóle bardzo w ogóle ładnie wygląda. A ty ile chcesz, ile ty, i ty jak tu w ogóle pobudować?
No nie wiem, ale tak, ale tak wygląda budka numer jeden. Oj, o, zapomniałem, jeszcze silniki buduję.
Ja tutaj robię takie coś, żeby na przykład ludzie sobie mogli na przykład się zameldować tutaj. Tutaj mogą się na przykład różni kupcy meldować. Czyli musisz się jakby zamel... Albo dobra, zameldować. Nie, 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 nie chcę, nie chcę na razie różowego. trzy R. Czerwoniutki, niutki, dumutki, czerwioniutki, czerwoniutki. Dobra, i tak, i jest w ogóle już w ogóle dobrze. To, to, to nie jest sklep, tylko to będzie taka mniejsza wersja. Mini wersja. O, to będzie taki daszek. Ja wam pokażę w ogóle w innej, pokażę wam w ogóle w innej formie. Czyli tak, bierzemy, możecie sobie wziąć na przykład od innego budynku i też od własnego. I tak to jakby robicie, ale to jest jakby robienie w inny taki sposób. Inny sposób. Tutaj to jest bardziej dla graczy, to nie będzie dla winagierów, tylko tutaj i, i, i icon.
Ko. A znacie tą piosenkę? Jajko. Znacie to? To jest w ogóle gitowa. Ja to lubię, ale... Cześć, muszę troszeczkę sobie... O, sorry, że tam jakby coś tam pokazałem. Tylko teraz... Wina... Wilna Gier. Okej. I tutaj nie ma w ogóle wina giera.
A to pa, Franek, do jutra.
Dobra, pa. Jakby coś widzę, no to mogło być na tyle.